Wow, wow.
Bardzo ładnie.
Krewetki, zobaczcie, jak skwierczy to wszystko. Kontynuacja naszego show, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Wow, kurczak hot. O, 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 o. Kuchenne Rewolucje, czyli innowacyjny program pani Magdy Gessler, w którym odmienia oblicze lokali gastronomicznych. My dzisiaj jesteśmy w Toruniu, na ulicy Małe Garbary. Za moimi plecami Żar Tandoori, czyli lokal, który przeszedł te kuchenne rewolucje w dwa tysiące osiemnastym roku. Czy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nadal jest tutaj smacznie i czy znajdziemy tutaj coś, co przeniesie nas do Indii? Sprawdzimy to w tym materiale. Zobaczymy, czy jest tutaj smacznie okiem Kowalskiego. Zapraszam. No i moi drodzy, wchodzimy do wnętrza y, lokalu. Wita nas taka piękna fototapeta z wodospadami y, płynącymi i tutaj równo się unoszącymi. Za chwilę zajmujemy nasz stolik, a tutaj już czeka gustowne menu i różyczki.
I różyczki.
Jesteś już przystawka. Przyglądamy się na menu i naszą uwagę kierujemy na pierwszą pozycję. Tutaj mamy papad. Pani Magda Gessler poleca, jest tutaj tak na, taki napis w menu. I zamówiliśmy właśnie taką przystaweczkę. Mamy tutaj sos miętowy i nasz papad. Patrycja, co to jest? Widzom opowiedz, co to, co to jest tak właściwie?
E, to jest taki chlebek zrobiony z mąki z ciecierzycy z przyprawami, głównie kuminem.
Czyli, moi drodzy widzowie, coś na pierwszy ogień, na spróbowanie. Nie samą przystawką żyje człowiek, dlatego tutaj wybierzemy również podczas naszej wizyty dania z pieca tandoori i do tego będzie oczywiście tutaj pyszna taka przystawka, która nazywa się chlebek nan.
Tak jest.
Tandoori z krewetkami i hot tikka. Dzisiaj wybierzemy. Czas na ocenę smaku naszej przystawki. Tutaj cudowna i wspaniała przystawka z sosem miętowym wpada do moich ust. Jak będzie smakowała? Mm. Mm. Czuć dużo kminku. Dosyć, dosyć, dosyć jest to wyczuwalne. A sos, tak, sosik taki delikatny, nie?
Fajny sos miętowy. Mhm, ale delikatnie tak miętą rzeczywiście
Ba mm. Ale taki placuszek chrupiący, naprawdę.
jak chipsy.
No, jak chipsy. Ciekawe doznanie.
Mhm, mocno kminkowaty.
Mhm.
Krewetka. Okej.
O ja. Wow, wow.
Bardzo ładnie.
Krewetki, zobaczcie, jak skwierczy to wszystko. Krewetki robione w piecu tandoori, podane na specjalnym półmisku, który skwierczy, który, moi drodzy, oddaje swój smak poprzez doznania dźwiękowe. I te krewetki tutaj z warzywami podane, zobaczcie, to wszystko paruje. Patrycja, jakie wrażenia?
Bardzo fajny, kurde, mega, no.
A jak to pachnie? Oddaj widzom, bo widzowie chcieliby zanurzyć się w tym cudownym daniu.
Zapach cebulki, zapach Eee, przypraw, e, wiesz co, curry troszeczkę jakbym gdzieś wyczuwała.
Przypraw jakich? No.
Cebulka, curry, krewetki, no wszystko ładnie, pięknie.
Całość razem.
O!
O, wow, kontynuacja naszego show. Kontynuacja naszego show. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Wow, kurczak hot tikka.
Tikka.
Moi drodzy, zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak to skwierczy.
Ładnie przyprawiony, czerwony.
Tak, widać dużo tej przyprawy ostrej, indyjskiej.
No chciałeś hot?
No będzie, no mam nadzieję, paliło.
Będzie piekło.
Oj, moi drodzy, oj, moi drodzy. Ależ to fantastycznie. Całość tutaj y, grillowana, cebulka, tutaj chlebek nan, moi drodzy, paruje.
Tutaj mamy chlebek nam
Wszystko, zobaczcie, jak ten chlebek nan.
i sosiki do maczania.
Tak jest, i dwa razy sosik do maczania chlebka. No cudownie, cudownie, moi drodzy. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, ale mogę was, słuchajcie, zagłębić tutaj. M- oj, aż zaparował obiektyw, słuchajcie, aż zaparował obiektyw.
Pachnie pięknie, uwierzcie nam na słowo.
Cudowny kurczak i te wrażenia, zobaczcie.
Pięknie wygląda.
Oj, jeny, naprawdę. To wszystko jeszcze cały czas oddaje, oddaje swoje ciepło, oddaje swój smak, a razem z tą parą unosi się taki cudowny aromat pieczonego kurczaka z takimi ostrymi przyprawami. Robi wrażenie. Widzowie pewnie zapytają, co to jest ten chlebek nan, a otóż jest to taki chlebek z mąki, pszenny chlebek, wypiekany w piecu tandoori. On się tak przykleja do ścianki jakby.
Stąd te charakterystyczne bąbelki.
Tak, stąd te bąbelki charakterystyczne do ścianki tego pieca jest on przyklejany tak jakby i on rośnie. On się wypieka w taki sposób bardzo charakterystyczny. Ciekawe doznanie smakowe. Mamy tutaj...
Wyśmienite smakuje z sosem. Bardzo dobry sosik. Fajnie się to uzupełnia.
Patrycja, czy ta krewetka upieczona w piecu tandoori różni się od takiej zwykłej krewetki na przykład z piekarnika? Jak smaki ogólnie? Jak, jak, jak to ci smakuje? Szczerze, jakie masz odczucia smakowe?
Różni się zdecydowanie przyprawami.
Tak?
<clears throat> Jest tutaj mocno przyprawiona właśnie takimi... Czuć tą, czu, czu, czuć te Indie, tak ci powiem. W skrócie, tak najprościej, bo ja naprawdę nie jestem w stanie tutaj konkretnych smaków wyłowić, więc powiem ci w skrócie, że zdecydowanie czuć pod względem przyprawienia.
Mhm. Tak? Czyli jest, a jest to ostre, jest to łagodne, jakie?
Tak.
Jakie?
Jest to bardzo delikatnie ostre, bo takie poprosiłam. Prosiłam, aby nie było jakoś mega ostre, bo po prostu chciałam taką wersję light, żeby na początku się przekonać, jak to w ogóle smakuje.
No. No, Patrycja tutaj dzisiaj nas y, zaszokowała krewetkami.
Spróbujmy jeszcze.
A, krewetki w sosiku.
Spróbujmy jeszcze troszeczkę sosiku.
Sosik pomidorowy i krewetki. No, bardzo ciekawy pomysł, no. Słuchajcie, widzowie, my dzisiaj... Y,
Pani mówiła, że jak najbardziej sos jest do mięsa, krewetek i wszystkiego.
a my tutaj skupiamy się, słuchajcie, teraz na naszym daniu, które jest y, dla nas chyba najważniejsze.
Danie z kurczakiem. Kurczak ostry.
Ostre.
Tikka masala, moi drodzy. Jaki to będzie poziom ostrości? Czy to zaszokuje? Patrycja już tutaj szykuje dla mnie taki mały kawałek na początek.
Może na początku zacznijmy od malutkiego kawałeczka.
No dobra, niech będzie. Próbujemy, czy będzie czuć ten żar tandoori. Czy rzeczywiście jest to ostre? Uwaga. Mmm. Mmm. No. Joy, przyjemna ostrość. Przyjemna ostrość, która mm, utrzymuje się.
Oj, chyba wygięło trochę dzióbka.
Nie, tak jest na przyzwoitym poziomie, muszę ci powiedzieć. Nawet się pokuszę o spróbowanie, ale kurczak dobrze wypieczony. Powiem ci, że taki ma inny smak, taki, wiecie co?
No.
To wygląda tak jak taki, taki y, głaz, który wy, wysunął się z ognia lawowego. A tutaj w międzyczasie przychodzi indyjska herbatka z mlekiem.
Indyjska herbatka. Tak jest i z przyprawami, yy, jakimi to były?
Jakie tam przyprawy?
Imbir? Kardamon, imbir. Kardamon, imbir.
O, a tu co jeszcze będzie? Jeszcze coś będziemy tutaj mieli.
Tu mamy mango lassi.
O, mango lassi tutaj.
Ale ładne.
Oj, kurczę, tutaj dzisiaj... Dzisiaj to tutaj jesteśmy naprawdę fajnie ugoszczeni. No ale u nas najważniejszy ten smak tego kawałka kurczaka. On jak taki głaz z lawy, która płynie. I ona teraz właśnie taki głaz, niczym taka gorąca skała, rozgrzewająca jamę ustną swoimi przyprawami, wpada tutaj.
Krystian.
Mm.
Wpada teraz do moich ust.
I rzeczywiście te przyprawy indyjskie, charakterystyczne takie, też bym powiedział smak Indii. Jakbym miał powiedzieć, jaka tu jest przyprawa?
Tak.
Przyprawa indyjska.
Mhm.
Po prostu. I ta cebulka tutaj fajnie grillowana.
Właśnie ta cebulka fajnie wygląda. O, dobra, teraz się rozkręca.
Tak. No, rozkręca się troszeczkę.
To się rozkręca w jamie ustnej, po trosze, troszeczkę.
Tak.
Trzeba poczekać. Fajnie się rozkręca.
Mm.
No, przyjemne, przyjemne. Ale nie jest zabójcze, ale szczypie.
Mm-mm.
A powiem tak, mango lassi się bardzo dobrze tutaj przyda.
No, takie łagodzenie od razu. Moi drodzy, smak kurczaka, bardzo fajny kurczaczek, jędrny taki. Bardzo dobrze.
Się patrzy na tą cebulkę, jak ona wygląda.
Tak, cebulka na takim żeliwnym tutaj fajnym, cudownym, wspaniałym, wręcz doskonałym naczyniu, które utrzymuje temperaturę.
Ciepło.
Tak, to jest fajny pomysł podania, zdecydowanie. Ja jestem za tym. Wrażenia po konsumpcji. No, porcja solidna, słuchajcie, porcja solidna, spora. Czuć ostrość, zdecydowanie, słuchajcie, pozycja hot tikka masala to jest pozycja, która No dla przeciętnego Kowalskiego może być ostra, może być ostra w moim przypadku. Tutaj e, przyznaję, piecze, piecze i to dosyć mocno, ale chyba o to mi dzisiaj chodziło. Ja jestem zadowolony, jestem spełniony. E, powiem wam tak. E, tutaj właśnie ostro gościu dał czadu za oknem, aż z wydechu strzeliło, a u nas strzeliło raczej pozytywną energią, czymś, co dawno mi brakowało. Odwiedziłem ciekawe, ciekawe miejsce, gdzie wszystkie dania spełniły moje oczekiwania. Czy czuć pan tutaj ducha pani Magdy Gessler, to może wypowie się najpierw Patrycja, ja wtedy dokończę. Pati, jak smakowało?
Dla mnie bardzo. Niestety nie jestem w stanie pokonać całej porcji, bo jest to bardzo duże danie, ale na pewno e, biorę do domku na wynos, bo bardzo mi smakuje. E, czy czuć ducha pani Magdy się zapytałeś?
Tak.
Nie wiem, ale na pewno czuć Indię. To na pewno. Indię czuć zdecydowanie, jest fajnie, indyjsko, bardzo smacznie, duże porcje w ogóle. E, no dla mnie to jest porcja za duża. E, jadłam i, i właśnie tutaj i jadłam chlebek i również moczyłam właśnie sosiku, praktycznie nic nie zostało.
No.
Porcje obfite, mocno przyprawione, dobre przyprawy. Ja jestem na tak.
Czyli czuć Indię, to co najważniejsze.
Tak jest.
W jedzeniu, żeby nie czuć było celebryckiego ducha, ale ducha jedzenia z właśnie konkretnego kraju. Mm.
Czuć, że jest prawdziwe, nie?
Ale czuć, że jest prawdziwe mango i jest gęste.
Jogurt, mango, pyszne.
Mm. No jest słodziutkie, takie fajne, ojeny.
Deserek fajny.
Ale powiem ci, że to co w Lidlu są te podróbki i różne napoje, to, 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 to w ogóle jest inna liga.
No nie no. Ciężko to w ogóle porównać, nie?
Mhm.
Zupełnie coś innego.
No fajne, gęste, naprawdę przyjemne. Coś, co dodaje takiego poczucia słodyczy, ale też i dodatkowego uzupełnienia dania, czyli na przykład jako deser to można potraktować spokojnie.
Słodyczy.
Jest to naprawdę gęste.
Jak najbardziej.
Podsumowując jeszcze, ile zapłaciliśmy, jakie są tutaj ceny. Patrycja, za dwa dania tutaj siedemdziesiąt sześć złotych, dosyć spore porcje były.
Bardzo duże.
No i dodatkowo, to powiem Ci jeszcze dodatkowo, jakbyś tutaj policzyła te napoje, około stówki na dwie osoby.
Ja wzięłam do domu. To na pewno.
Czy to dużo, czy mało?
Ja myślę, że przeciętnie. W każdym lokalu zapłacimy stówkę na dwie osoby, a tutaj mamy jednak bardzo duże porcje i bardzo dobre.
Mhm. Tak więc słuchajcie, około stu złotych na dwie osoby przychodząc na, na, takie, na takie jedzenie. Czy to dużo, czy mało? Ja uważam, że jeżeli chodzi o restaurację, całkiem, całkiem okej, całkiem w porządku.
Tak średnio, zazwyczaj około stówki trzeba.
No, taki średni jest paragon.
Tak, wyjście na, do jednej restauracji, no to zazwyczaj około stówki na dwie osoby.
Tak było, moi drodzy. Minęły cztery lata od kuchennych rewolucji, a my właśnie odwiedziliśmy knajpę, która je przeszła. Jak smakuje? Może nie czuć tego ducha pani Magdy Gessler, ale za to czuć tutaj ten prawdziwy smak Indii. Może nie ma tych spektakularnie wyglądających obrusów, może nie ma tych specjalnych nakryć, może nie ma jakichś ultra wielkich rzeczy, rzucających się w oczy. Natomiast jest najważniejsza rzecz, czyli smak. Smak, który był tutaj dzisiaj dobry, smak, który raczej powinien przypaść do gustu przeciętnemu Kowalskiemu. Ten lokal, myślę, na mapie Torunia, skoro utrzymał się i są tutaj cały czas klienci, myślę, że jest warty do odwiedzenia. My odwiedzimy ten lokal pewnie jeszcze ponownie, ponieważ zmienia swoją lokalizację i spróbujemy prawdziwej jagnięciny. A dzisiaj, moi drodzy, kuchenne rewolucje, mimo że minęło od nich cztery lata, to i tak cały czas jest tutaj smacznie i ja uważam, okiem Kowalskiego, nie jakiegoś celebryty, gwiazdy, e, uważam, że było dzisiaj ok. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie się cieplutko i w razie czego, kiedy chcecie, wpadajcie tutaj. Trzymajcie się ciepło jeszcze raz, cześć.